Siemka, słuchajcie, kolejna taka relacja z komory silnika. Słuchajcie, komora już polakierowana w kolor matowy, jak w oryginale, a pas przedni oczywiście połysk, no wyszedł dość ładnie, wiadomo, jakieś syfki siadły. Tabliczka znamionowa, tak jak mówiłem, zamontowana przed lakierowaniem. Zamki tak samo, słuchajcie, jak lakierujecie pas, pamiętajcie, żeby odgiąć zamki, ponieważ później może być tak, że tutaj będzie niedomalowane w tym miejscu. Dodatkowo rozpórka też połysk, a tu już dolny pas w macie. Słuchajcie, dodatkowo już polakierowałem też tutaj te elementy całe nadkoli. Słuchajcie, fabrycznie oczywiście wiadomo, to jest przepylenia, a tutaj polakierowaliśmy to w całości. Patrzcie, jak to teraz wszystko fajnie wygląda, nie widać, że coś w ogóle było robione. Wszystko wymyte, wyczyszczone, więc wygląda to naprawdę kozacko. Teraz jak dojdą wszystkie elementy ocynkowane, wypiaskowane, będzie to naprawdę wyglądać kozacko. Słuchajcie, tutaj już wszystko też jest, tam spód już też polakierowałem, więc już jest, mam to wszystko gotowe do składania. Tak to wygląda. Coś Wam tu chciałem powiedzieć. Kurde, nie wiem. Teraz przypomnę sobie szybko, czy sobie nie przypomnę. Aj kurde. A propos komory silnika, bo już tam kiedyś na filmie na YouTubie chyba mówiłem, bo tam miałem pytania, ale chciałem Wam powiedzieć a propos w macie, bo komory występują lakierowane w macie, tylko jeśli kolor samochodu jest bazowy, nie akrylowy, czyli występuje z lakierem bezbarwnym, czyli metaliki, lakier bazowy, do tego wchodzi, na to dochodzi klar, czyli lakier bezbarwny i wtedy komory wychodzą w macie. Jeśli macie samochód w kolorze akrylowym, czyli na przykład biały albo taki granatowy, generalnie niemetaliczne, wtedy macie komorę w połysku, więc taka to różnica. Jakby ktoś czasem się zastanawiał, to tak to wygląda i dlatego te wszystkie metaliczne kolory są komory w macie. A mówię, a pas czy tak, zawsze jest polakierowany w kolorze, no w połysku, więc dobra, słuchajcie, ja nie przedłużam. Jutro już zacznę składać jakieś zawieszonko, więc zobaczycie, jak to będzie wyglądać. Instalację też już puszczę, więc spoko. Teraz już przynajmniej widać jakieś efekty. Także dobra, słuchajcie, nie przedłużam. Widzimy się w kolejnej jakby takiej relacji. Na razie.